Jolanta Danak-Gajda, etnografka, muzykolożka, dziennikarka Polskiego Radia Rzeszów, popularyzująca muzykę ludową na antenie lokalnej i ogólnopolskiej. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku związana była zawodowo z redakcją muzyczną Polskiego Radia w Rzeszowie. W ciągu trzydziestu pięciu lat pracy antenowej i terenowej stała się znawczynią kultury ludowej regionów Podkarpacia. Jest autorką artykułów i opracowań oraz wydawnictw płytowych z muzyką tradycyjną. Zasiadała w jury konkursów i festiwali folklorystycznych, jest także scenarzystką serii filmów dokumentalnych Siła Tradycji oraz Zapisane w terenie. Zrealizowała projekt multimedialny Kalendarz Obrzędowy Podkarpacia, będący zasobem danych o regionalnych obrzędach oraz materiałów edukacyjnych dla szkół i zespołów.